Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię serdecznie. Trzeci październik, piękny dzień. Witam Cię serdecznie kartą dnia, którą jest czwórka ognia. Przepiękna, ognista karta, która przynosi spokój, obfitość, zadowolenie, szczęśliwe życie rodzinne. Projekt zakończony sukcesem. Co my możemy tutaj więcej powiedzieć o tej karcie? No, możemy dużo powiedzieć. Najwyraźniej bardzo ciężko pracowałaś, czy pracowałeś nad pewną sprawą, która dzisiaj zostanie rozwiązana. Dzisiaj możesz sobie usiąść wygodnie i odetchnąć z ulgą, ponieważ dzisiaj osiągniesz to, czego oczekiwałeś, oczekiwałaś już od dawna. Zawsze wybierałaś ciężką drogę, żeby dotrzeć do swojego celu, bo wiadomo, jak czegoś bardzo chcemy, to potykamy się, przewracamy się, ale idziemy dalej. A dzisiaj po prostu Twoja droga do sukcesu, do osiągniętego celu wysłana jest płatkami róż. Płatkami róż, pięknym światłem, przecudowną energią, która doprowadza Cię tutaj do sukcesu. Spójrzcie na te piękne oko smoka. Bodajże wczoraj było, prawda? E, ochrona smocza. A dzisiaj, bardzo proszę, czwórka ognia jest Twoim sprzymierzeńcem. Czyli Twój projekt zakończony sukcesem. A obojętnie w jakiej dziedzinie. Ciesz się, kochana, kochany, świętuj i przekazuj swoją pozytywną energię innym. Ja Tobie życzę wszystkiego dobrego w tym dniu i zapraszam na jutrzejsze czytanie. Pa!